Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale My Cups'n'Cakes. Jak już wiecie, dla naszego kurczaczkowego solenizanta tym razem zrobiłam tort Minecraft kontra Plants versus. Zombies. A dzisiaj w trzeciej części wreszcie pokażę Wam, jak zrobić wewnątrz tort szachownicę, żeby wyglądał wewnątrz tak samo minecraftowo jak na zewnątrz, jak napełnić ten tort i jak go udekorować, żeby zrobić z zewnątrz klocek Minecraft, a na górze trawnik Plants versus. Zombies. I nie zapomnijcie oczywiście, jeżeli spodoba Wam się ten tutorial, to go polubcie i zasubskrybujcie mój kanał i naciśnijcie dzwoneczek, żeby zostać zawsze na bieżąco.
Do it! Just do it!
No to zaczynamy! A zaczynam jak każdy tort od biszkoptu, a dokładnie od czterech kwadratowych biszkoptów w kolorach ciemnobrązowym, jasnobrązowym, ciemnozielonym i jasnozielonym o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Szczegółowy przepis, jak zrobić biszkopty, znajdziecie oczywiście na mojej stronie internetowej pod w w w kropka my cups and cakes kropka com. Jak widzicie, w pierwszym biszkopcie umieściłam wykałaczki jako znaczniki. Teraz czeka mnie najtrudniejsza część, a mianowicie podzielenie każdego kwadratowego biszkoptu na cztery coraz mniejsze kwadraty. W ten sposób po rozkrojeniu tortu kwadratowe pola szachownicy będą wszystkie o tej samej wielkości. I to jest jeden z tych nielicznych momentów w życiu, w którym przydaje mi się podstawowa wiedza matematyczna, która umożliwia mi obliczenie, że przy torcie o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów znaczniki muszę umieszczać co dwa i pół centymetra. Następnie z każdego dużego kwadratu za pomocą znaczników i linijki wykrajam cztery coraz mniejsze kwadraty. Uważajcie, żeby podczas wykrajania trzymać nóż całkowicie pionowo. W ten sposób później będzie łatwiej ponownie połączyć ze sobą kwadraty. Po podzieleniu wszystkich kwadratowych biszkoptów zabieram się za składanie pierwszego biszkoptu, uważając, żeby kolory zawsze były na przemian i żeby dwa te same kolory nie znajdowały się obok siebie. Dodatkowo uważam, żeby w pierwszym biszkopcie znajdowały się wszystkie cztery kolory, także żeby żaden kolor się nie powtarzał. Następnie smaruję podkład niewielką ilością kremu czekoladowego z nutellą i umieszczam na nim pierwszy złożony biszkopt. Oczywiście też przepis na krem czekoladowy z nutellą znajdziecie również na mojej stronie internetowej pod w w w kropka my cups and cakes kropka com.
Po złożeniu pierwszego biszkoptu nakładam pierwszą warstwę kremu czekoladowego i wygładzam ją szpatułką. Potem zabieram się za składanie drugiego biszkoptu. Zaczynam od zielonego, jeżeli składanie pierwszego biszkoptu rozpoczęłam od brązowego koloru, a od brązowego koloru, jeżeli składanie pierwszego biszkoptu rozpoczęłam od zielonego. W ten sposób dwa zielone lub dwa brązowe kwadraty nie będą znajdowały się bezpośrednio obok siebie lub nad sobą i wyjdzie ładna, równomierna szachownica. I w taki oto sposób napełniam do końca cały tort, wykorzystując w każdym biszkopcie na przemian różne kolory i przekładając biszkopty kremem czekoladowym. I teraz po napełnieniu wstawiam tort na co najmniej dwie godziny do całkowitego schłodzenia do lodówki, a następnie pokrywam go dwiema warstwami polewy czekoladowej. I jak zawsze pierwsza warstwa służy do związania okruszków, a druga do wygładzenia powierzchni pod masą cukrową. Przy tym uważam, żeby szczególnie boki były jak najbardziej równe i żeby kąty były ostre. W ten sposób kwadraty z masy cukrowej, które będę naklejała w następnym kroku, nie będą odstawały lub się nierówno układały. Po nałożeniu każdej warstwy polewy wstawiam tort na co najmniej pół godziny do schłodzenia i zastygnięcia polewy do lodówki. A czas chłodzenia wykorzystuję na przygotowanie kwadratów do dekoracji, do których wykorzystuję masę cukrową w kolorach ciemnobrązowym, jasnobrązowym i białym. Dodatkowo do przygotowania kwadratów używam wykrawaczki do wykrajania kilkunastu kwadratów naraz. Oczywiście kwadraty możecie też wykrajać czy wycinać ręcznie, jednak wykrojenie takiej ilości równych kwadratów ręcznie jest stosunkowo trudne, dlatego ja używam do tego, specjalnie do tego przeznaczonej wykrawaczki. Podczas rozwałkowywania masy uważajcie, żeby każdy odcień rozwałkowywać na tą samą grubość, żeby po naklejeniu kwadraty o różnych kolorach tworzyły gładką powierzchnię, a nie nierówne pagórki. I tak wykrajam mnóstwo, mnóstwo kwadratów z masy cukrowej, w sumie w czterech odcieniach brązu, to znaczy w odcieniu ciemnobrązowym, ciemnobrązowym zmieszanym z niewielką ilością białego, I jasnobrązowym oraz jasnobrązowym też zmieszanym z niewielką ilością białego. I te kwadraty po schłodzeniu tortu naklejam na jego boki, co zajmuje mi jeszcze dłużej niż wykrojenie ich, to znaczy wykrojenie zajęło mi małą wieczność, tutaj mi naklejanie zajmuje dużą wieczność. Dodatkowo polecam Wam wyrównywać kwadraty podczas naklejania, co jakiś czas dociskając je linijką, ponieważ moje wyszły trochę nierówno, co zauważyłam oczywiście dopiero po skończeniu naklejania, kiedy było już za późno na wyrównanie. Do zrobienia trawnika na wierzchu możecie albo nakleić jasnozielone i ciemnozielone kwadraty wykrojone z masy cukrowej, albo zrobić trawnik ze zwykłego kremu maślanego w dwóch odcieniach zieleni, tak jak ja. Krem nakładam za pomocą worków cukierniczych wyposażonych w tylkę z małymi dziurkami do robienia trawy. W ten sposób mój trawnik wygląda jak z prawdziwej trawy, a dodatkowo po schłodzeniu fajnie chrupie między zębami. Jak już wspominałam, trawnik robię w dwóch odcieniach zieleni, żeby wyglądał faktycznie tak, jak trawnik z gry Plants versus. Zombies. I generalnie mój tort jest w ten sposób gotowy i teraz wystarczy go już tylko udekorować poprzednio przygotowanymi figurkami Minecraft i Plants versus. Zombies, żeby zrobić tort Minecraft kontra Plants versus. Zombies. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten minecraftowo-zombiakowo-roślinkowy tutorial i oczywiście zachęcam Was jeszcze raz do polubienia go i do zasubskrybowania mojego kanału.
Do it! Just do it!
Pozdrawiam Was słodko i do zobaczenia w moim następnym tutorialu.
What, what,